Teraz to się łatwo farmi.
No dobra, no już nagrywam. Siemano widzowie, sorry, że tak dawno nie było filmu, ale uwaga, jesteśmy na drugim morzu, na Isle of the Beggins. Polecam tutaj przyjść, bo można dużo łowić. Tutaj właśnie jest Aurora i tutaj jest ogólnie najlepsza wędka w grze. To tutaj musicie mieć 70% indeksu. Jak widzicie, ja mam wszystkie, cały indeks i mam jeszcze secreta tutaj i mam jeszcze drugie, mam jeszcze ej, Kacper! Bo mi teraz pokazuje, że tu jest jeszcze więcej ryb.
No.
Tu jest tak, tu są jeszcze dwa commony, których my nie mamy. I tutaj jest jeszcze trzeci epic, jest jeszcze, ej, są jeszcze trzy rodzaje innych legend. Jest, ej, jest jeszcze trzeci ten secret. Bo nie, czekaj, są trzy egzotyki. Sea Leviathan to jest egzotyk, chociaż pokazuje mi, że to jest, pokazuje mi napis jak do egzotyka, ale pokazuje, że to jest, znaczy jak do secreta to jest egzotyk. Jest jeszcze jeden secret i ja wiem, jaki to jest. To jest takie drzewo. I są jeszcze inne mityki. No ale widzicie, ja tylko to mam i mam tutaj najlepszą wędkę. Jakby co, widzowie, to ja widziałam na YouTube, wszystkie wędki tutaj mają minus 50% i właśnie tutaj podobno kiedyś to była dobra wędka. Ja złowiłem jedną rybę, bo a pokażę wam, jak co to jest za wędka. Pokażę wam, jak się tym ciężko łowi. Tylko proszę nie egzotyk. Bo będę w dupie. Proszę, błagam, gro. Jest! Patrzcie, widzowie. Patrzcie, jak tu ciężko. Nie lata za bardzo, bo ma dużo resiliensu, no ale ciężko. Ale tego nasze jest lepsze, bo ma więcej laka. Macie jej statystyki tutaj. I dobra. Nie pytajcie, skąd mam takiego levela, po prostu tutaj za egzotyka dostaje się tyle levela. Mój cel to 500 levela, lecimy po No Life Ruda. Tu, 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 tu. I gra z nami mój kolega. Halo, Kacper, przywitaj się.
Dzień dobry.
A, o, egzotyk.
O, jeszcze egzotyka sobie wykrakałem.
No i Bluma jeszcze. Bloom to taka, można trafić taką mutację na naszej wędce.
Znowu?
Ok.
A, Aurora się kończy. Żółwik.
Jeszcze ja mam tych zaczepek 50, o kurde.
Ja mam 117.
Ale ja mam takie, co mi dają 200 laka.
O.
Ej, a to u mnie był enchant czy u ciebie?
U ciebie.
Bo ja się nie przyglądałem zbytnio.
O, właśnie ten typek ma ten miecz. Ja wiem, gdzie on jest. Ja go chyba widziałem, ale nie wiem tak dokładnie. Ja wiem, gdzie on jest. On jest chyba za 40 tysięcy. Nie pamiętam.
Free Spirit Rock. O! Mam kasztan na wędce.
Mam kasztan?
Ten mały gnojek, przez którego straciłem strajka.
No, okej. Ok. Kurde, nie trafiłem w szejka.
Ej, trafiłem big.
A ja sparkling.
Ile ja dostanę?
Kurde, Aurory już nie ma.
Ej, dostałem 100 tysięcy. Może też sobie kupię tą wędkę Azure of Lagon, ale chyba nie.
Nie, ona jest do dupy. Ja ją nie łowię, bo ona jest taka słaba.
Ja chyba sobie kupię ten miecz.
On jest taki sam jak nasz, jak nasza wędka, to jest takie same. Tylko że ona.
Ej, a ma te kreski?
No właśnie chciałam to powiedzieć, że jest tańsza i nie ma tych kresek.
Aha, okej.
Te kreski, które walą.
Exotic. Znowu.
Dawać Aurorę znowu.
To ja mogę iść kupić Aurorę Totema na pierwszym.
No jest, nie masz 500 tysięcy.
A to on tyle kosztuje? On nie kosztuje 90 tysięcy?
Nie.
Aha.
Może znerfowali, nie wiem.
O jest, tak. Siedzi.
Wow. A tym wiem, co ty masz. Ty masz takiego baita. Takiego on się nazywa Weird Algane?
No.
No to ja wiem, tylko że on ma Speeda minusowego.
No i tak się nie da.
No to ja mam go 330, 349. To ja sobie połowię.
A ja tak dużo tych boxów nie kupuję.
Ja kiedyś kupiłem i nadal mi starcza rzeczy.
Ej, wyobraź sobie, jest taka miejscówka, w którym trafiasz same te crate'y, co nie? To wyobraź sobie Serphanic Road i jeszcze do tego haste. To ty będziesz to w sekundę łowił.
No.
Znowu mam enchant? To ty.
To ja chyba.
Tak, to ty masz enchant.
Ta ja. Typek ma tą żabią wędkę, ona jest też do dupy jeszcze. Ona jest taka do dupy. Ona jest tania i do dupy. I ma taki ten, że jak wyłowi coś, ma taką szansę na mutację i jak jest ta mutacja, to takie żaby się pojawiają obok tego, takie cztery. Sea Lewiatan też go miałem, ale nie takiego.
Coś. To jest Sea Leviathan?
No, tylko że z tym, jakimś enchantem.
A mi na trailerach Sea Leviathan jakoś inaczej wyglądał.
No mówię, że on jest z enchantem, ty jesteś głuchy.
Ale on w ogóle był grubszy i inaczej wyglądał.
Nie, ja takiego samego miałem, tylko że bez enchantu.
To zdali, dobra, nie dobra. Zaczynamy zabawę. Wiem, że i tak.
No co, chcesz Sea Lewiatanka? Ale wiesz, że musi być noc. Nie, dopiero teraz się liczy, bo dopiero teraz się noc zrobiła. Nie, weź użyj dużo, to może będzie.
Patrz!
Co?
Aurora.
Aurora? To jakiś typek użył Aurora Totemu. Skąd oni mają tyle Aurora Totemu? I ile oni mają hajsu na Sea 1? Na First Sea 1?
No, nie, no, czy większość graczy z Serphanic Roadem 100 milionów?
Ale jest lepsza wędka niż Surfanic Road.
No, Earthman Prism Rose.
No, ale to minimalnie. Znaczy, jeśli chodzi o egzotyki, to Surfanic jest lepszy, bo on ma tylko 25 laka mniej, ale ma właśnie łatwiej, właśnie do egzotyków jest lepiej, bo więcej złowisz. Na przykład na Aurorę bym łowił Surfanic Roadem. A właśnie tutaj typek ma sekreta na wędce. Te drzewko. To jest secret. Bo ja miałam innego secreta.
Wiem. A jakiego?
Nie wiem. No, potem ci wyślę zdjęcie.
O, Bloom, ej, trafiłem z enchantem skrzynkę. Bloom Tropical Bait Crate.
Mhm. Jaka zobaczę, czy ta ryba tego typa wygląda jak Sea Leviathan sobie w bestiary. A, i nagle miałam milion tu ryb i nagle mi wyparowały. Al. Al, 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 exotic.
A wiesz o tym, że to chyba te kreski działają tak, że wystarczy spamić w myszkę, żeby to więcej poleciało?
Nie, wątpię. Ej, powiedzieć ci, wiesz, ile jest egzotyków na wszystkich mapach łącznie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10, a ja mam odblokowane trzy. Sea Leviathan. I ten typek ma Sea Leviathana, tylko że on ma jakiegoś grubego, bo Sea Leviathan jest mega chudy. I mam tego Tartugę i Whisper Ela tego.
Ile jest egzotików na całym w tej grze? Jest tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Mówiłem. Ja mam trzy.
Czekaj, a ile my mamy na Isle of? My mamy bestiary całe na Isle of. Ja bym poszedł robić każde bestiary.
Po co?
Open Ocean. Na oceanie można dwa egzotiki.
No, założę się, że jeden to jest Sea Leviathan, tak. Jeden to jest Sea Leviathan, bo ja go mam, a drugi to nie wiem. Ale nie zrobimy całego bestiary, bo jeszcze sekrety i tak dalej.
Ogólnie sekretów nie ma na Open Oceanie.
Nie, są, tylko się nie pokazał. Na przykład mi się nie pokazywał w indeksie tej mapy secret, a mam go. I jest jeszcze drugi.
Patrz, ja klikam i mi teraz cały czas lecą te kreski.
Dalej się ruszał.
A co ty masz na to?
Dobra. Kolejna próba po 20. No na, jest together, weź ktoś sobie tu temat. A nie, bo jest Aurora Borealia, to ja nie mogę tego używać.
A co chciałeś?
No, Sea Leviathana. Wiesz, że ogólnie ty u mnie leżysz, ty na leżąco leżysz i normalnie kapturem moczysz o wodę.
Koł. A jeszcze wcześniej byłem niewidzialny.
Koł mam żółty. A teraz tu krzywy jesteś. Normalnie jakiś u mnie.
A teraz ja normalnie sobie stoję. Co to jest za jakiś big żółw, kogo ktoś złowił? Bym miał perfect catcha, tylko się zagapiłem na żółwia big.
Uuu, Bloom Tartagua.
Ja mam Whisper Ela.
A ja mam Bloom Tartagua.
Ile dostałeś expa? Bo dostałam za tego Whisper Ela 5 koła. Kurde, ciągle mi ładowarka odpada od tego. Whip, pip.
Ej, wiesz, że to jest chyba moja pierwsza wędka z tymi kreskami?
No moja też. Bratek łowi na piasku i on ma same egzotyki. Ty, ja łowię tak jak ten typek, bo chłop ma same egzotyki.
No bo on jest dobry, on ma pewnie jakiś haczyk, co mu daje milion laka.
Ja mam taki, który mi daje 200.
No ja mam minus 90 koło dostałem. Spertela mam. On jest taki łatwy, że ja chyba pójdę łowić mam. Ej, nadal jest lato?
No.
To ja bym poszedł.
Ej, ten piasek jest dobry, bo dostałam minus 90 od razu.
Nie wiem, ja i tak to Ej, mam Big Bloom Whisper L!
Aha, ok.
Ale fart. Ile to kosztuje? Potem sobie zobaczę, jak wygląda ten. Kolega to się nie rusza. Cały czas dostaje slashe. Stała słaba mina. Dobra. Bierzemy tego Whisper L, czy tam jak to tam? O, Big Bloom Whisper L. Ej, patrz, ej, patrz, jak on wygląda.
Uuu, nowy level.
Chcesz go?
Nie.
To ja go zobaczę.
Ja nie mam po co, na razie nie mam po co zarabiać, bo i tak mam tyle hajsu.
On kosztuje 40 tysięcy!
Ok.
O kurde, ja sprzedam ekwipunek w ogóle.
A no, w sumie też sprzedam, tylko ja po Aurorze.
Hej, ja już mam 200 tysięcy!
No, <laughs> ja mam 300 tysięcy. <laughs>
No, masz 259.
No ale zaokrąglenie 300 tysięcy.
No jakby tak.
No właśnie.
No, znowu Whisper L i Bloom, Bloom.
A teraz to mam 300 tysięcy. Ja w ogóle mam milion egzotyków tych.
No masz. Ej, w ogóle ty u mnie pokazałeś żółwia w wodzie.
Co? A ja sprzedaję sobie rzeczy.
U mnie ty cały czas stoisz w jednym miejscu, jeszcze na dodatek leżysz i maczasz, kurde, swoim kapelusikiem wodę.
Koło, czekaj, ja muszę włączyć, żeby egzotyki mi sprzedawały.
Teraz wpadłeś do wody i się topisz.
Koło.
No leżysz na wodzie, normalnie medytujesz, czaisz to?
Sprzedaj my inventory i dostałam. O, koleżko, 400 tysięcy!
100 tysięcy dostałeś.
No 100, dostałem 180 tysięcy, 150 tysięcy, bo jeszcze za zwykłe te robię.
Ej, a jaka jest droższa od naszych wędka?
Droższa? Ta z tą ośmiornicą.
A ja bym ją kupił chyba i tak, bo i tak nie ma tutaj praktycznie na co wydawać.
Ja bym zbierał milion na kolejny update i może będzie jakaś wędka za milion. Ale w Fiszu, bo Sia 2 jest nowe, co nie? I od razu takie dobre wędki dają.
W ogóle kreski teraz nie chcą lecieć, dobra.
No właśnie mi też.
Dobra, Whisper L siedzi.
Bratek ma transulenty żółwia. Dajcie mi żółwia, bo.
Ej, patrz, gościu ma tą wędkę, co Skyle się łowi.
No.
Ją się łowi Skyle najczęściej. No znowu czwarty raz z rzędu Exotic.
O, po 5 latach żółwia mam.
No też mam tartaguła. Ja chyba pójdę złowić sobie magma Leviathana.
To pójdź.
W sumie z takim lakiem to ja chyba raczej złowię, co nie?
No.
I ja potem od razu idę na Calm Zone wyczekiwać Skyle i jeszcze wykupię Sundial Totem.
Ja od razu, ja sobie zdobędę 250 level, pójdę za chwilę w Fortnite'a, może coś nagram, może sobie streama zobaczę i potem wrócę do ciebie.
No już mam 200 tysięcy, więc
O, trzeci egzotyk z rzędu.
Dobra, to co ja mam teraz iść? No kurde. Łowić tu czy iść? No kurde, teraz tak jest myśl.
Nie wiem, ale zaraz będę miał połowę do No Life Ruda.
W sumie ja wolę to teraz zrobić.
Ej, ja dzisiaj wbijam 300 level, to będzie Essa. 300 level, to będzie easy. Ziom, wbiję 100 leveli w jeden dzień, czaisz? A już mam 37, ale wystarczy, już mało mi brakuje do 50, 250, potem jeszcze wbiję.
Ja idę spróbować chyba złowić tego magma Lewiatana.
O, ja mam tam Skyle, może Skyli nie złowiłem, ale mam te wszystkie rzeczy i tam i tyle. Nie chcę mi się kupować Eternal Roada, chociaż w sumie nie wiem, nie chcę, nie wiem, ale mi się nie chce łowić w ogóle na pierwszym morzu. Jak mam już grać w Fisha, to tylko na drugim. Jak pierwsze morze, pomyślę takie, a może uzbieram na Eternal Roada? Nie, tam gówno się łowi tam. Wiesz, czemu tu jest fajnie? Bo tutaj często są jakieś egzotyki i to jest takie fajne, że masz takie wyzwanie, że masz egzotyka, a tam kuźwa Sea Dragona, 1 na milion. I tam nie ma, tam jest do dupy łowienie, ja tutaj tylko. Dobra.
Egzotyk akurat chciałem pójść już.
Aha, czy będzie piąty egzotyk z rzędu?
No ja już zrobiłem piąty raz z rzędu.
I piąty z rzędu, żółwik. O kurde, ty, bo on lata. Oj, baka, baka, czemu mi nie wali? Dobra, wali.
Ej, znowu mam Big Blue Whisper L.
Aha.
Na.
Idziemy jakie zaraz.
Stupid game.
Go.
Chłopcu tu Krakena próbuje sprzedać.
<laughs> Serio? Ale się nie da.
No ja mam Krakenka w ekwipunku.
Ja nie mam, bo nie potrzebuję, bo nie tak na Sea nie mam.
Ej, a ty to chyba chciałeś, co nie?
Co to jest? Ano? Mogę do indeksu?
Tylko musisz, nie wiem, musisz pójść do mnie.
Poczekaj, to ja złowię jedną rybę, bo. Nie! Dobra, nie trafiłem w szejka. Walić.
Tylko upewnij się, czy nie wiem, czy to co na pewno, musisz do mnie podejść.
Jestem przed twoją mordą.
Jakby co mi nie pokazuje R nigdzie.
No ja PD.
Może spróbować wyjść.
Mi się nie chce wychodzić. Dobra, potem. Mi się nie chce.
Dobra, to ja idę na pierwsze morze. A po co ja wyszłem, skoro ja idę na pierwsze morze?
Nie wiem. O, dołączysz, może się tutaj zrespisz, a nie, bo to nie ma spawnu.
Nie, ja na Warbrodę, ja na Warbrodę.
Myślałam, że przyjdziesz i dasz mi szybko, no ale.
A to ja nie wiem, czy ja nie wiem. No.
Proszę, czy będzie szósty? Proszę, zanim się skończy Aurora. Błagam cię. Błagam cię, gro. Czekaj, bo nie mogę łowić tutaj.
Czekaj, ostatnia próba.
No i dupa po Aurorze.
Ostatnie próby. No i dobra, a Varus do temat trzeba poczekać, aż noc zrobi się.
No właśnie, zapomniałam się. Ja zrobię, czekaj. A ktoś zrobił.
No, bo jakbyś skipnął znowu, to ja bym po prostu nie wytrzymał. Noc. Spamienko.
Proszę znowu użyć Aurory, bo to główne expa będę zdobywał.
Jak użyją Aurory, to zepsują Sea Leviathana.
No i znowu dzień. Już nie używaj, bo dzień.
Do mnie pisze, cześć, masz Robuxy?
I tymczasem ty takie spinda.
No, trochę.
Ja mam trzy, o, Aurora, ja mam 329 Robuxów. Ale w Fiszu nic nie będę. Ej, kolejna Aurora. Ej, to ja znowu idę na piasek łowić, bo tam jest Sigma. Zaraz setna pasta wleci.
Dobra, let's go pierwsze morze.
Ej, w ogóle jakiś zbieg okoliczności. Mi minus 90 kiedyś wczoraj mi zepsuło pasce prawie 5, taką prawie 400, a tobie prawie 500 zepsuło.
No, nie prawie, tylko zepsułeś.
Nie, bo miałaś 594. Więc prawie jeszcze nie miałeś. A czy miałeś 494? Ej, pierwszy zarzut na piasku, pierwszy zarzut do wody, mityk. Pierwszy zarzut na piasku, egzotyk, żółwik. Ej, w ogóle wcześniej, jak jeszcze miałam 180 level, to z tym enchantem, tym clever dostawałam 5 leveli, a teraz dostaję tylko 3. I to ledwo 3.
To ja chyba teraz na łatwiźnie złowię tego Magma Leviathana.
Nie wiem, ja mam setną pasę, wbijam 200.
Dobra, jest summer. Jest summer.
O, ej, drugi żółwik. Kolejne 3 levele.
Nie, ja przyjdę, tylko złowię tego gnoja. I może spróbuję trochę spajki połowić.
Ale tam nie ma swojego. Jak się zrespi dopiero, to będziesz mógł ją łowić.
A ty przyjdziesz czy nie?
Nie, jest Aurora, ja chcę wbić level i pójść chwilę w Fortnite'a pograć, bo mi się mega chce, a potem wrócę.
Jak coś, to ja nie wiem, czy ja nie będę kupować tu chwili, bo to droga strasznie.
Znaczy nie.
No w sumie i tak pamiętasz, gdy ty do mnie dzwoniłeś z prośbą o granie, to ja grałem w grę, co nie winno niż Roblox, nie? To ja grałem w grę za 300 zł.
A do tego i tak, żebyśmy mogli grać razem, to musiałbyś grać na PlayStation, a po drugie byś musiał mieć wykupione plus, bo inaczej się nie da grać razem, a ja mam to.
Ale jak Xbox nie może z Playakiem?
No jakby zagrasz normalny mecz, taki zwykły, normalny, to może ci wyszukać komputer, może ci wyszukać inne Xboxa, może ci wyszukać Nintendo chyba nawet, nie wiem. Ale jak na przykład grasz, tak chcesz do znajomych dodać na przykład na PlayStation, nie możesz do PlayStation dodać i do znajomych na PlayStation i do Xboxa. Na przykład, ale na Fortnite jakbym, że patrz.
No to ja Playaka na pewno nie kupię.
No właśnie, ja Xboxa nie kupię, ja wolę Playaka. PlayStation, dla mnie Xbox jest z dupy.
No nigdy nie miałeś.
Miałem, byłem u kolegi i grałem. Dla mnie tak jest gówno, takie gówniane tam są gry.
Kraken!
Kraken? No to idź.
Co lepsze, Kraken czy Magma Lewiatan?
Nie wiem, Magma Lewiatan, bo ty już go bardzo długo próbujesz.
Krakena to ja sobie nawet mogę sam zespełnić zrobić.
Ale w sumie Krakena pójdź se złowić, bo go złowisz 2 sekundy. Krakena tak łatwo na wędkę i w ogóle już jest szósty czy tam piąty egzotyk z rzędu mam.
Już nie będę ryzykować, bo już wyjeżdżam na powierzchnię. No ja akurat nie babcia, to ja pidi. Babcia mi się babcia.
Ja tylko słucham. Kręci mnie twoja, kręci mnie twoja dusza. Okarki liczą numerki. Czemu mi to nie wali? Ja PD! Ja PD! Ej, widzowie!
Typowy skrót, żeby rodzice nie słyszeli.
No, ja jestem sam w domu, więc bądź cichaj. Dlatego, a czekaj, Big, Big, ej, Big, Big Glossy.
No co?
Nie pytam.
Czemu ja muszę codziennie jeść zupę obiadu?
Nie wiem, ja mam Big Glossy Whisper L, ten L. Ja czekaj, ja puszczę najlepszą piosenkę na świecie dla widzów.
Paliona.
Finn! Jaki Palion, Finn. Finn, Finn, Travisa Scotta.
Nie wiem, czy Paliona.
Finn, Finn, nie, ja chciałam Finn. To jest moja ulubiona piosenka. Finn, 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 Finn.
Ringara bro.
Nie, ja chcę oryginalny na kanale Travisa Scott, tak, kanał Travis Scott, tak, to ja to chcę. Dobra, widzowie, słuchajcie. Dobra, włączamy. Czemu mi się nie... A, bo ja z tobą gadam. No to muszę na komputerze. Może widzowie nie będziecie tego słyszeć raczej. Albo czekajcie. Czy widzowie słyszycie dźwięki stąd?
Ale ty robisz to na żywo?
Dobra. Dobra, wiecie co, widzowie? Na dzisiaj to koniec. Żegnajcie. Amenus. Adios.